Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób wymienić toner w urządzeniu Konica Minolta C227. Pierwszym krokiem przy wymianie toneru jest otwarcie pokrywy przedniej. Następnie, chcąc wymienić toner, chwytamy go za uchwyt, przesuwamy zgodnie z rysunkiem kłódka otwarta i wyciągamy z maszyny. Tak wyciągnięty puste opakowanie po tonerze chowamy do pojemnika. Na nowym tonerze wyjętym z kartonu odszukujemy strzałkę, która znajduje się na czarnej części toneru oraz taki sam symbol na maszynie. Wkładając toner, staramy się, aby te dwa symbole się pokryły. Dosuwamy do środka i przekręcamy toner tak, żeby kłódka była zamknięta. Następnie zamykamy pokrywę przednią. Maszyna testuje, czy wszystko wykonaliśmy poprawnie i zaczyna działać. Dziękuję.